Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa ponownie w drugim wydaniu Rozmowy Dnia na antenie News24. Można nas też oglądać na antenie WP Pilot, tam też Państwa serdecznie zapraszam. No dzisiaj temat dnia to temat pijanego posła doprowadzonego na tak zwany dołek. Wszystko za sprawą tego, że poseł został znaleziony pijany, nieprzytomny przez strażników Straży Miejskiej na warszawskim Wilanowie i trafił do Izby Wytrzeźwień przy ulicy Kocjana w Warszawie. Był to poseł Prawa i Sprawiedliwości, syn z jednego z najpopularniejszych posłów również tej samej partii, Przemysław Czarnecki. A dziś Państwa i moim gościem jest poseł Lewicy, pan Paweł Krutul. Dzień dobry, witam panie pośle.
Dzień dobry.
Panie pośle, jak pan zareagował na informację, że polski parlamentarzysta, to już kolejny przypadek z rzędu, nie pierwszy, domniemuję, że nie ostatni, dziwnym trafem to właśnie posłowie PiSu często trafiają do Izby Wytrzeźwień. Dodam też, że ten poseł miał wcześniej nieciekawy epizod. Chodziło o zarzuty ataku nożem na swojego kolegę w swoim mieszkaniu w obecności jego żony. Policja wezwała jego żonę. Jak pan ocenia postępowanie tego posła i jak pan ocenia fakt, że poseł, który, jak rozumiem, reprezentuje grupę ponad 6 tysięcy swoich wyborców, bo tyle wyborców głosowało na niego w jego okręgu w wyborach 3,5 roku temu, no po prostu nadużywa alkoholu nie pierwszy raz, jak się okazuje, do tego stopnia, że musi trafić do aresztu, na tak zwany dołek, by tam wytrzeźwieć i móc normalnie funkcjonować.
Prawo i Sprawiedliwość przez wiele lat próbuje nas uczyć, Polek i Polaków, jak żyć. Właśnie pokazuje, jak żyć i jakich ma polityków w Sejmie. To nie pierwszy wybryk, tak jak pan redaktor powiedział. Ten poseł wracał na bani i zasnął. On powinien podziękować strażnikom miejskim, osobom, które go zauważyły, kwiaty, cokolwiek, wszystko, udać się osobiście, bo żeby nie ta interwencja Straży Miejskiej, nie granicznej, Straży Miejskiej, to on by po prostu zamarzł. To jest po prostu niewiarygodne, jak jest obniżana ranga polityka, posła Rzeczpospolitej na Sejm. Po prostu wstyd i hańba.
Muszę pana zapytać, bo pamięta pan słynnego Bogdana Pęka. Dziennikarze rozmaitych stacji rozrywkowych śmiali się, że Bogdan Pęk tak pił, że pękł. To kilka lat temu. Panie pośle, czy na sejmowych korytarzach nadal permanentnie spotyka się osoby pod wpływem alkoholu? Pamięta pan jeszcze przed rządami Prawa i Sprawiedliwości, ale też w ich trakcie tych incydentów, o ile tak można je nazwać, było mnóstwo. Dużo mówiło się o słynnym pokoju 213 w hotelu sejmowym, gdzie dochodziło do libacji alkoholowych. Czy dzisiaj, no jak mówi sam PiS, po reformie na przykład miejsca, gdzie dziennikarze mają dostęp, tych incydentów jest więcej? Czy one się jeszcze zdarzają? Czy pan był świadkiem tego typu zachowań, no, niegodnych posła Rzeczpospolitej?
Panie redaktorze, drodzy państwo, ja i mieszkam od początku w hotelu sejmowym, to już 3 lata, z przerwami poprzez pandemię oczywiście, ale nie ma takich wybryków, jakie wcześniej, o których wcześniej dochodziły do nas i słyszeliśmy o tym. Proszę państwa, to co się wydarzyło, to jest po prostu wstyd i hańba. Jak niedawno media publiczne zrównały z ziemią pana Stuhra. Ciekawe, jak tutaj PiS się zachowa, co zrobi z tym posłem. Ten poseł powinien, to jest nie pierwszy jego wybryk, przynosi, tak jak powiedziałem wcześniej, hańbę dla nas, dla parlamentu i tak zaufanie do polityków w naszym kraju z roku na rok coraz bardziej spada, a takie incydenty, że tak delikatnie powiem, temu nie służą. Powinien oddać mandat i jeżeli ma problem z alkoholem, czy z innymi używkami, czy też tymi zdarzeniami, które miały miejsce w jego mieszkaniu, w jego domu, po prostu powinien zacząć chodzić na jakąś terapię i się wyleczyć, no bo to jest po prostu choroba. Jeżeli takową posiada i zostanie zdiagnozowana, to po prostu powinien dla siebie i dla swoich bliskich, dla swojego otoczenia zająć się sobą, a nie przynosić nam wstyd w parlamencie.
To może, panie pośle, to jest czas na publiczną debatę na temat na przykład odbierania w trybie pilnym immunitetu. Pamięta pan przypadek posła Brauna, któremu immunitet cofnięto. Ten permanentnie łamał przepisy ruchu drogowego, zasłaniając się tym immunitetem. Najgorsze, czego się dopuścił, to jazda pod prąd samochodem. Również nie uznał wówczas swojej winy, no ale Sejm cofnął mu prawie że jednogłośnie immunitet. Ten poseł z kolei reprezentuje Rzeczpospolitą, nosi orła na swojej marynarce, czyli godło państwowe. No i to godło jest zanurzane w alkoholu, który leje się strumieniem na przystanku. Może to czas na to, by w takich sytuacjach Sejm mógł działać doraźnie, a nie w trybie tym normalnym, wydłużonym, w formie głosowania. Jak pan wie, no posłowie jego partii nie zagłosują za tym, by ten immunitet mu cofnięto, dlatego że mają większość parlamentarną.
Tak, i to jest przykre. My nie jesteśmy świętymi krowami, jesteśmy normalnymi Polkami, Polakami i jeżeli taka sytuacja się zdarzy, to oczywiście powinno być to robione. No, nie powinniśmy stać ponad prawem, jak zwykły obywatel, który jeżeli popełni takie wykroczenie, taka sytuacja mu się wydarzy, może być od razu sądzony, a my możemy się zasłaniać immunitetem. Nie powinno to mieć miejsca, powinniśmy dbać o rangę, jeżeli chodzi o posła, senatora w naszym kraju i jeżeli są nieodpowiednie osoby i sobie z tym nie radzą, po prostu powinny być od razu rozliczane, a nie ukrywać się za immunitetem. Także nie mam z tym problemu.
A czy myśli pan, że uda się wyciągnąć konsekwencje formalno-prawne? No bo jak mówimy o tym incydencie, dodam, że to miało miejsce w prawie centrum miasta, to Wilanów. No spożywanie alkoholu w miejscu publicznym też jest nielegalne, jest piętnowane mandatem. Słynne schodki nad Wisłą są tego najlepszym dowodem, gdzie notorycznie spisuje się młodych ludzi Zamyka się te strefy dostępu do miejsc, gdzie można alkohol legalnie spożywać. Natomiast ten poseł wydaje się całkowicie bezkarny. No oprócz 342 zł, jakie zapłaci za pobyt w hotelu, w cudzysłowie, na koszty państwa, no właściwie innych konsekwencji nie poniesie. No a przykład poszedł daleko w świat. Dzieci również czytają te artykuły, no i myślą, że posłom faktycznie więcej wolno niż zwykłym ludziom.
No nic dodać, nic ująć, co pan redaktor przed chwilą powiedział. No, można by tu zastosować przysłowie, co w wojewodzie, to nie tobie smrodzi, jeżeli chodzi o resztę społeczeństwa. Nie powinno to tak wyglądać. Prawo i Sprawiedliwość po prostu powinno zawiesić i to nie jest już pierwszy przypadek tego posła. Powinni go po prostu wydalić, a on powinien zrezygnować z mandatu.
No ale on potem może pójść dogadać się do opozycji i nagle PiS nie będzie miał większości w Sejmie, bo jak to działa? Arytmetyka sejmowa jest nieubłagana.
Ale wchodzi następna osoba z listy, którą reprezentował z Prawa i Sprawiedliwości. Także tutaj większość nie zostanie zagrożona, a pójdzie w świat dobry przykład, a nie bronienie go za wszelką cenę. To niczemu dobremu nie, w dobrą stronę nie idzie i dalej szarpana jest ranga posła czy senatora Rzeczpospolitej.
A może jest trochę tak, że no to powinowactwo rodzinne, ta korelacja w drzewie genealogicznym pomiędzy nim jako synem no, jednego z głównych posłów Prawa i Sprawiedliwości jest tutaj decydująca i to ona determinuje, że on dalej w szeregach tej partii pozostanie, mimo tego, że negatywny przykład poszedł daleko w świat.
Niestety wygląda to jak wygląda, nie da się tego wytłumaczyć. Na pewno europoseł będzie stawał za synem, będzie go bronił, ale uważam, że to jest misja kamikadze i niczemu dobrego to nie służy. Również przynosi ujmę dla jego ojca, który jest europosłem i reprezentuje nasz kraj.
To ja tylko na koniec, panie pośle, dodam dla widzów, którzy niekoniecznie muszą mieć tą wiedzę, teraz ją zyskają, że to właśnie Prawo i Sprawiedliwość forsowało wizję na przykład takie jak strefy bez alkoholu w Poznaniu, w Warszawie, w Krakowie i wielu innych miastach. Teraz w Zakopanem skutecznie tą reformę przeprowadzono. Natomiast przykład, jaki dał pan poseł, no całkowicie przeczy temu, o czym mówili posłowie PiSu, walcząc o te strefy bez alkoholu. Dzisiaj państwa i moim gościem na żywo na antenie NEWS24 był pan poseł Paweł Krutul, Lewica. Ja państwu dziękuję bardzo i zakończę cytatem posła Śmiszka, który pojawił się dosłownie kilka sekund temu na Twitterze w czasie naszego programu. Pan Krzysztof Śmiszek napisał: niektórzy piją, żeby zapomnieć o błędach. Posłom PiS ewidentnie niełatwo zapomnieć o 7 latach swoich rządów, napisał Krzysztof Śmiszek, też z Lewicy, na swoim Twitterze. Ja państwu bardzo dziękuję i zapraszam do oglądania nas także w WP Pilot. Najciekawsze fragmenty również tej rozmowy już dziś na naszym Twitterze, a całość na Facebook, na YouTubie i Facebooku to po godzinie 18. My widzimy się jutro klasycznie o tej samej porze, tylko na antenie NEWS24. Adam Bysiek, dziękuję bardzo. Ciekawego, spokojnego i miłego, trzeźwego piątku. Do zobaczenia.